Ej, co mi się dzieje?
Wybór, który ma sens.
Kurwa!
Co ty kurwa robisz?
Łe!
Pojebało cię, stary.
Michael Jackson mnie opętał.
No co kurwa psie?
O, dwóch ich jest. Jacy oni mądrzy. Albo jacy oni głupi.
Kurwa!
O!
I jeden drugi.
O!
Jone pod tanka pies pieprzony, kurwa, zabić się go nie dało.
<laughs> Dobra, weź, że wejdź tam, no. Flesznij, że w nich, kurwa, bo nudy.
Dobra, zajęliśmy ten teren. No. Nie.
Na pewno.
O, ale on ma esse!
Nice.
No.
Ale combo. Ej, penta.
Zajmij.
Mam.
Stawiam, nie ruszam.
Essa!
Panowie.
<laughs> Nara.
Ja pierdolę! <laughs>
Ja jestem... AOE nie mam żadnego, no.
Ja też już nie mam.
Bo jedyny AOE to jest W, które zbije.
O! Ej, wziął kota jeszcze!
Prawie mi kota.
Dawaj. Jazda, kurwa, tryhardy. Ej, oni nie wiedzą.
Wiemy, to nie miał...
Kończ, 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 kurwa. Kończ, kończ, kończ.
Nie musimy. Chillera utopia. O, Yumi tu idzie.
No i przegrali tego fighta! <laughs> Przegrali 3 na 5 fighta.
Tak. Ja biorę pierwsze E.
Ja biorę Q.
Będę łapał początek.
Kurwa.
Q jak kurwa, dokładnie.
Ała.
Nie, nie.
3 sekundy, 3, 2, 1.
Co to kurwa za coś?
Możesz być i ty.
Dawaj.
Dobra, klepiemy ich.
O kurwa.
Co? Idealnie, idealnie.
3 sekundy, 3 sekundy. <laughs> O! Let's go!
Let's go, kurwa!
O, wow.
O kurwa, pięciu.
Dobra, wygraliśmy grę. Ej, ona nie ma flasha, nie ma flasha, nie ma flasha.
Nie kurwa, Schumacher!
Ja pierdolę, są jebani. Ona nie ma flasha. Ta.
Ona może być Adwen już u ciebie w górnej dżungli gdzieś.
Ej, jest na topie.
Idoli?
A nie, jest na tobie.
Kurwa! Kurwa.
Opór, opór. Ultu, ultu.
O.
Nie mogłem inaczej.
A.
Nie mogłem inaczej, ale zabiłem nas.
Dobra, robi, ale robicie.
Dobra. Nice, ale Oskar, ty masz S.
Ale mam kurwa. Ja mam szpas, kurwa. O.
O. Chodź, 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 Adonis.
Gotowi, gotowi?
No go.
Trzy.
Nie! Co?
O kurwa.
Nie. Spoko bywa.
Biorę SS.
No myślę, że się napuszował już.
Lol.
Ale essa, ja pierdolę!
Kokot jebany.
Ej, to ma 3 HP.
Nie mogę z tej Rexy, które na siebie próbują podejść, żeby cię
Dobra.
O kurwa.
Where you from, baby? Lady, lady, lady. Romania, no. Albania, no. Janes Romanes. Yes, yes, yes.
Are you najebanes? Yes, yes, yes.
Aha.
<laughs> Co ja odpierdalam? Nie, mamy idealny team comp, chyba że się
Kurwa,
Mogłem...
wyjebiemy. A!
Ale chujnia.
kurwa.
Ja się idę wyjebać, bo mnie nikt kiedyś nie trafił mnie.
Wyjdź.
Co to się dzieje?
Nic bardziej mylnego.
Kurwa.
A chuj. Ale przecież nikt nie ma asysty, więc w sumie worth.
O. Co to kurwa było? Ja pierdolę. Ej, kto nie nakarmił Czarka? Gdzie jest Czarek? Chodźcie do Czarka. O, jest Czarek. Wiecie Czarek?
Jest czar.
Bo jest taki kurwa czarujący. No, małe czarusie.
<laughs>
Keks. Ale grzywa epic moment, co jest? Co? Penta. A nie, wziął Malzahara, nie Penta. Penta?
Nie.
Penta. Penta grzywa.
Penta.
Penta. Penta grzywa, penta grzywa!
No.
Kurwa, S.
Jest.
Ale mógł S teraz nie. Kurwa, gdzie ja poszedłem? Co widział tu ktoś? No, ja tam wjeżdżam pod wieżę, nie wiem jakby.
No dawaj. Nie pomagajcie mu.
No i czemu mnie nie pomagacie?
Nawet nie było jak.
To good. Nice.